Zbliżam się do Ciebie otulony światłem, niosąc przesłanie, które nie przyszło przypadkiem. Jeśli te słowa poruszyły Twoje serce, to dlatego, że Twoja dusza była gotowa je usłyszeć. Aniołowie w ciszy obserwują Twoje kroki i widzą, jak wiele już zniosłaś, nie poddając się. Teraz dokonuje się ruch, nawet jeśli Twoje oczy jeszcze go nie dostrzegają. Niebo porządkuje odpowiedzi, spotkania i ważne decyzje dla Ciebie. Nie wszystko, co się oddaliło, było stratą. Niektóre odejścia były ocaleniem w przebraniu. Twoje serce przeszło przez dostrojenia, uzdrowienia i konieczne cięcia. Dlatego dziś czujesz inaczej, bardziej uważna, bardziej wybiórcza. Ta zmiana jest znakiem duchowego dojrzewania. Coś nowego się zbliża, lecz wymaga zaufania. Nie spiesz się, nie wymuszaj, nie lękaj się. To, co pochodzi z nieba, nie wprowadza zamętu, lecz wystawia twoją wiarę na próbę. Słuchaj swojej intuicji, została wytrenowana przez ciszę. Nie jesteś sama, wokół ciebie jest ochrona. Jeśli ta wiadomość przemówiła do ciebie, podziękuj teraz. Potwierdź jej przyjęcie, mówiąc: wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. To duchowo pieczętuje to, co zostało uwolnione. I dołącz do nas, obserwuj kanał, polub film i włącz powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych przesłań aniołów, które już nadchodzą.